Siema, parę tygodni temu Hoyoverse dodało do Genshin Impact zupełnie nowy, permanentny tryb gry, mianowicie karciankę Genius Invokation TCG. To zupełnie coś innego od tego, z czym mieliśmy do czynienia do tej pory w Genshinie. No, jakby nie patrzeć, to zupełnie inny gatunek, więc w tym filmie postaram się wam wytłumaczyć wszystkie podstawy tego trybu. Sam osobiście jestem fanem karcianek od dawna, w Genshinie też mi się to szczerze mówiąc podoba, spędziłem w tym trybie co najmniej kilka dobrych godzin, więc czemu by nie nagrać jakiegoś materiału. Mam nadzieję, że ten film będzie przydatny dla każdego, kto dopiero wkracza w świat karcianego Genshina. Generalnie postaram się ułożyć ten film w taki sposób, by pasował chronologicznie do tego, co widzimy od początku w samej rozgrywce, tak żeby miało to ręce i nogi. No więc czym w ogóle jest Genius Invocation? To po prostu walka 1 na 1 z przeciwnikiem za pomocą kart. Tak, zamiast bić się na miecze, mamy tutaj wojnę umysłów. Przeciwnikiem może być NPC albo oczywiście losowy gracz, czy też znajomy. Gdy już uda nam się rozpocząć z kimś pojedynek, to pierwszą rzeczą, którą widzimy, jest oczywiście plansza na nasze karty. Zaczynacie z 5 kartami w ręce, które wam się elegancko wyświetlają. Możecie na starcie wymienić wybrane karty, ale tylko raz. W samym centrum zawsze będą znajdowały się 3 karty postaci, na których opiera się wasza talia. Właśnie, a propos talii, składa się ona zawsze z 30 kart akcji i 3 kart postaci. Możecie ją dowolnie modyfikować, eksperymentować z nią, ale oczywiście pomiędzy walkami. No dobrze, gdy już macie wybraną rękę startową z waszymi kartami, to musicie wybrać aktywną postać. Czym jest aktywna postać? No, Genius Invocation działa w ten sposób, że zawsze jedna z trzech naszych postaci jest aktywna. Ta karta może wykonywać ataki, używać elemental skilli czy burstów. Jeśli chcecie użyć innej karty, to musicie zmienić tę kartę na kartę aktywną. Co równie istotne, możecie atakować tylko aktywną kartę przeciwnika i tak samo przeciwnik może atakować tylko waszą aktywną kartę. Są wyjątki, na przykład obrażenia obszarowe, które zadawane są na przykład wszystkim trzem kartom, ale jeżeli chodzi o konkretne wymierzone obrażenia, to zawsze działa to w stronę aktywnej karty. Po wybraniu aktywnej postaci przechodzimy do fazy rolowania kostek żywiołów. Kostki żywiołów to system, nazwijmy to, surowców. Te surowce będą wam potrzebne do używania kart, ataków i tak dalej. Prawie każda karta ma swój koszt, który musicie pokryć w formie kostek żywiołów, żeby jej użyć. Różne karty i akcje wymagają różnych kości żywiołów, więc chcemy mieć w głowie opracowany jakiś plan działania, by wiedzieć, których kości potrzebujemy. Kostki mogą mieć jeden z 8 typów i co turę losujemy ich 8. Ale Tamae, przecież w Genshinie jest 7 żywiołów. Tak, mamy tutaj podstawowych 7 żywiołów genshinowych, ale również specjalną kostkę Omnidice, która jest uniwersalna i działa jako każdy żywioł. Co ważne, po wylosowaniu możecie wymienić dowolną ilość kości, ale oczywiście tylko raz. Przykładowo, gdy wybieracie na swoją aktywną postać Ganyu, to prawdopodobnie będzie wam zależało na tym, by mieć jak najwięcej cryo kości, by użyć choćby jej elemental skilla czy bursta. Jeśli szczęście wam nie sprzyja i trafiliście tragiczne kostki żywiołów, które nie pasują kompletnie do ataków, które chcecie wykonać, to nic straconego. Możecie w trakcie gry zrobić tak zwany elemental tuning. Polega to na tym, że spalacie jedną ze swoich kart w ręce i możecie wymienić dowolną kość na kostkę z żywiołem Aktywnej postaci. Więc jeśli mam niepasujące do wspomnianej Ganyu kości, mogę pozbyć się kart, by wymienić kostki na te żywiołu Cryo. I tak wygląda faza wstępna w każdej potyczce. Wybieracie swoje 5 kart startowych, wybieracie swoją aktywną postać i na koniec losujecie kostki żywiołów. Tutaj zaczyna się walka i zaczyna się pierwsza runda. Runda kończy się dopiero wtedy, gdy obaj gracze zadeklarują koniec rundy. Z reguły robi się to dopiero wtedy, gdy wydamy wszystkie kostki żywiołów. Ten, kto pierwszy zadeklaruje koniec rundy, będzie zaczynał następną. Ale przed końcem rundy trzeba ją jeszcze rozegrać, więc może przejdźmy do tego. Najważniejszą rzeczą jest zrozumienie tego, że mamy dwa typy kart, a w sumie dwa typy akcji. Mianowicie szybką akcję i wolną akcję. Karty szybkiej akcji nie kończą naszej tury, czyli po ich zagraniu dalej trwa nasz ruch i dalej możemy wykonywać inne akcje. I tutaj uwaga, nie mylcie słowa runda i tura, bo to dwie zupełnie różne rzeczy. Runda składa się z wielu tur. Wolne akcje sprawiają, że nasza tura się kończy i pałeczka przechodzi na stronę przeciwnika, który będzie wykonywał swoje akcje, dopóki nie skończy swojej tury. Szybka akcja to m.in. karty jedzenia, karty broni, karty wsparcia, czy też karty akcji. Wolna akcja to zmiana aktywnej postaci, normal attack, elemental skill, czy też burst. Te rzeczy sprawiają, że oddacie kontrolę przeciwnikowi, więc warto je dobrze przemyśleć. No i tak sobie ogólnie walczycie. Każda karta postaci ma 10 punktów zdrowia, gdy ta liczba spadnie do zera, to postać umiera i nie można w żaden sposób jej wykorzystać do końca gry. Celem waszej gry jest właśnie to, doprowadzenie do zerowej liczby punktów zdrowia u waszego przeciwnika na każdej z jego postaci, zanim on zrobi to z waszymi kartami. Używacie kart, atakujecie postaciami, a na koniec kończycie rundę specjalnym przyciskiem, a o tym mówiłem już wcześniej. Jeśli skończycie rundę za wcześnie i przeciwnik będzie dalej wykonywał swoje akcje, to nawet jeżeli wykona wolną akcję, to tura już do was nie wróci, bo skończyliście rundę z waszej strony. Więc lepiej za wcześnie rundy nie kończyć, bo nie będziecie mogli zareagować i odpowiedzieć na to, co przeciwnik właśnie robi. Po zakończeniu rundy przez obie strony pojedynku, czas na rundę drugą lub też kolejną. Dobieracie wtedy dwie losowe karty, których już nie można wymienić i po raz kolejny losujecie kości żywiołów. Tutaj nie wybieracie już aktywnej postaci, bo aktywną jest ta, która była nią na koniec poprzedniej rundy. To, co może was zastanawiać, to jak poznać koszt danej karty. Widać go w lewym górnym rogu. Może wynosić 3, ale równie dobrze może wynosić 0 i wtedy zagranie karty jest darmowe. To, co warto mieć na uwadze, to tło, na którym widnieje koszt karty. Mamy tam kształt kostki żywiołów, ale nie zawsze jest tam jakiś konkretny kolor pasujący do żywiołu. No bo wiadomo, wtedy sprawa jest jasna. Jeśli mamy kolor czerwony i liczbę 2, to potrzebujemy dwóch pyro kostek. Natomiast niektóre karty nie wymagają konkretnych kości żywiołów, tylko po prostu danej ilości. Wtedy symbol kosztu karty jest czarny.
Możecie użyć tej karty, spełniając jedynie warunek ilości, a żywioł może być jakikolwiek i te żywioły mogą się od siebie różnić. Natomiast są też karty, których symbol ma kolor biały. W tym wypadku musimy spełnić warunek ilości, ale ponadto kości muszą mieć ten sam żywioł. Może nie jest określony, ale musi być ten sam. Także jeśli widzicie kartę z kosztem 2 na czarnym tle, to możecie za nią zapłacić jakimikolwiek dwoma kostkami. Ale jeżeli widzicie kartę z kosztem 3 na białym tle, to będzie was ona kosztowała 3 kostki tego samego elementu. Nie tylko kart tyczą się te zasady. Akcje naszych kart postaci też tak działają. Tak jak mówiłem wcześniej na przykładzie Ganyu, chcecie mieć dużo kości pasujących żywiołem do aktywnej postaci, ale to nie wszystko. Wiele akcji czy ataków, burstów czy skilli wymaga od nas również dodatkowych kostek i wtedy warto spojrzeć, czy jest to liczba na czarnym tle, czy może na białym. Wykorzystując dalej przykład Ganyu, to gdy chcecie użyć jej normal ataku, to będzie to was kosztowało jedną kostkę cryo i dwie jakiekolwiek inne kości, bo mamy napisaną dwójkę na czarnym tle. Jej skill i charge attack wymagają tylko cryo kości, ale gdy zobaczymy bursta, to widzimy tam trzy cryo kości i coś nowego. To jest, moi drodzy, po prostu energia. Tak jak w Genshinie trzeba bursta naładować, tak w karciance nie jest inaczej. Status energii widzimy po prawej stronie karty postaci i gdy mamy określoną ilość, możemy użyć bursta. Energię nabijamy, używając ataków danej postaci lub specjalnych kart. To, o czym warto wspomnieć, to o dwóch strefach na planszy, które widzimy po lewej i po prawej stronie naszych postaci. Po lewej stronie znajdują się karty wspierające. Na przykład możemy zagrać Jade Chamber, które sprawi, że w fazie losowania kostek żywiołów mamy gwarancję na co najmniej dwie kostki pasujące do naszej aktywnej postaci. Karty wsparcia mogą trwać jedną, dwie, może nawet trzy tury, a może nawet całą grę. Tak czy inaczej w prawym górnym rogu kart wspierających widzicie, ile użyć lub staków macie, zanim karta zniknie i przestanie działać. Po prawej stronie stołu widzicie summony, czyli pomocników, którzy będą atakować razem z wami lub po prostu w jakiś sposób was wspierać. Summony wynikają na przykład z ataków postaci. Korzystając dalej z przykładu Ganyu, to po użyciu jej bursta pojawia się on jako summon i będzie atakować na koniec rundy przez dwie rundy. Tutaj tak samo w prawym górnym rogu możecie zobaczyć, ile staków czy też użyć macie do końca trwania danego summona. Jeśli chodzi o inne typy kart, to macie choćby karty z jedzeniem. Tutaj tak jak w Genshinie też można się przejeść i zrobiono to w taki sposób, że na danej karcie postaci można użyć karty jedzenia tylko raz na rundę. Mogą nas one uleczyć, mogą zwiększyć na chwilę nasze obrażenia, niektóre sprawią, że koszt następnych akcji będzie niższy. Generalnie potrafią fajnie odwrócić rozgrywkę i bywają naprawdę przydatne. Kolejna sprawa to reakcje żywiołów. Tak, tutaj w karciance też to mamy. Natomiast nie myślcie, że działa to wszystko dokładnie tak samo, bo jest kilka twistów, tak żeby jednak pasowało to do rozgrywki karcianej. Ale przykładowo Vaporize i Melt zwiększają zadane w danym momencie obrażenia, Freeze zamraża kartę i wymusza zmianę aktywnej postaci na przeciwniku, Quicken daje buffa trwającego przez jakiś czas, a Swirl uderza obszarowo. Generalnie jest tego bardzo sporo i myślę, że pojawi się kolejny materiał omawiający właśnie reakcje i inne tajniki związane z karcianką. Bo ten film jednak chcę zostawić totalnie dla początkujących, pokazując im, jak mniej więcej działa sama rozgrywka.
Tak czy inaczej, mam nadzieję, że takie totalnie podstawowe omówienie karcianki się Wam spodobało i było przydatne dla tych, którzy dopiero zabierają się za granie. Tak jak mówiłem, postaram się nagrać nieco bardziej zagłębiające się poradniki w przyszłości, a na ten moment nie zapomnij o łapie w górę i subskrypcji. Ja się odmeldowuję, miłego dnia, siema.